Cześć, tu firma NORD, największy importer samochodów używanych z Norwegii.
Co nas wyróżnia? Mianowicie to, że importujemy tylko bezwypadkowe samochody w doskonałym stanie technicznym, z bogatym wyposażeniem, dzięki czemu nasi klienci mogą cieszyć się spokojem i pewnością na drodze.
Ponadto każdy samochód sprzedajemy z pełną fakturą V A T dwadzieścia trzy procent i oferujemy leasingowanie i kredytowanie w różnych bankach.
Dołączyliśmy do samochodów z gwarancją kropka p l, ponieważ są tam najlepsze firmy w Polsce oferujące pewne samochody, a my w pełni podpisujemy się pod wartościami tego programu.
Zapraszamy Was do naszego salonu samochodowego NORD w Kętach przy ulicy Kościuszki sto trzydzieści osiem. Czekają tu na Was wykwalifikowani eksperci, doradzą w zakresie zakupu samochodu. Pełna oferta na naszej stronie internetowej w w w kropka firma nord kropka p l.